Twoja sesja, twój styl.
On y va. Tout le monde danse la rumba. On décompresse sur la rumba. Eh, rumba, ah, rumba. Lo que traigo se llama rumba. Lo que canto se llama rumba. Eh, rumba, ah. On est là pour te faire whiner avec un son caliente. Musique à fond dans la sono, du zumba pour bien décompresser. Avec un petit décolleté, Jessie Matador pour apprécier. Sur un bon son caliente, mamma mia, tu vas kiffer.
Yo no sé por qué esa música me está volviendo tan loco. Porque la llevo tan dentro, baila conmigo ya. Y tú vas a descubrir lo que la zumba es.
Twoja sesja, twój styl.
Po wyborze ubrań czas na buty. Oczywiście w sklepie Kornecki, który z nami także jest od początku. Z Ewą wybrałyśmy już parę par butów, a teraz tylko ustalimy szczegóły, które będą nam pasowały do której stylizacji. Ewa, zdradziłaś mi, że tak raczej nie chodzisz na szpilce, prawda? Ale tutaj mamy propozycję i nawet się buciki spodobały. A to są?
Raczej nie, ale do...
O, tutaj mamy.
Generalnie ładnie wyglądają buty na wysokim.
Mhm.
I w większości, no, pasują do większości ubrań, także trzeba się przyzwyczaić.
Tak. To nie jest bardzo wysokie. Tym bardziej, że jest tutaj niewielka koturna, która powoduje, że nie czuje się tej wysokości.
Zgadza się.
Kolejnymi butami są jeszcze te, które wybrałyśmy. No tutaj troszeczkę szaleństwo.
Troszkę, <laughs> tak.
Troszkę, ale też powiedziałaś, że podobają Ci się.
Ale są super.
Możesz je założyć. Wydają się bardzo wysokie, a są bardzo wygodne. Te akurat buciki wybrałyśmy do stylizacji z leginsami z panterki i z taką bardzo luźną bluzą. Tutaj mamy od nowości jeszcze, o Ewcia, może oderwiemy to.
Zabezpieczone są.
Tak. Może podciągnij troszkę spodnie, to panie zobaczą, że to wcale nie jest tak niewygodne. Pokaż nogę Darkowi tutaj. O.
Są bardzo ładne.
Zgrabne.
Tak.
Takie bardzo kobiece.
Wcale na nodze nie czuję się tej wysokości, jak się założy.
Mhm. Do stylizacji wybieramy różne buty i na niższym, i na wyższym. Tutaj akurat mamy szpileczkę, ale wybrałyśmy również buciki. To ja tu już nie pamiętam do której stylizacji, do czarnych leginsów.
Nie wiem, czy nie do...
Ale tutaj miałyśmy jeszcze na koturnie. Zaraz je znajdziemy. Czyli to są dwie szpilki.
O. I tutaj jednak doszłyśmy do wniosku, że do tej szarej narzutki z tasiemką i do czarnych leginsów będą nam bardziej pasowały takie buty, bo to będzie taka stylizacja do wyjścia na zakupy, do miasta, żeby było wygodnie, tak Ewa?
Tak, jedne takie na codzienne wyjścia są zbyt parę, żeby
Tak. Muszą być buty zróżnicowane na różne okazje.
Dokładnie.
No właśnie, przymierz to zobaczymy. Sznurowany, czyli taki.
Można sobie dostosować.
Mhm. Tak. Jeżeli ktoś ma szczuplejszą stopę, zawsze można tutaj sobie ładnie sznurówkami ściągnąć.
Mhm. I te to no, praktycznie tak, bardzo wygodne, wcale nie czuć ich na nogach.
Wygodne bardzo. I jeszcze tutaj wybrałyśmy sobie kozaki. Kozaczki są do... Ewa, przypomnij mi, do czego one były. Do
Nie do jasnych. Właśnie.
jasnych leginsów i do złotej bluzy. Kozaczki na płaskim, dziurkowane.
Tylko ja <laughs> tradycyjnie.
Tak.
Prawy.
Bardzo ładnie zagrały nam się kolory, bo leginsy, które wybrałyśmy, mają prawie identyczny kolor, prawda?
Prawie tak.
Tak.
No i te są fajne.
Mhm. Kolor ciekawy. Także szybciutko udało nam się wybrać buty odpowiednie do każdej stylizacji. Buty wygodne. Wszystkie, Ewa, przymierzyłyśmy już?
Jeszcze nie mierzyłyśmy.
Ale te to chyba zamieniłyśmy na kotuny, nie? Te buciki. Stwierdziłaś, że...
Coś podmieniałyśmy.
Aha, bo tutaj odstawały ci bardzo, wiesz?
Chyba tak.
Mhm.
Któreś były.
Czyli wybrałyśmy te czarne.
Tych jeszcze.
A, i tradycyjne szpilki. Do biało-czarnej sukienki. To jeszcze te załóż i zobaczymy. A może w ogóle byś założyła dwie pary i przeszła się w nich? Hmm?
Dobra.
Drugi jest za tobą, nie też. Mhm.
Przyzwyczajenie się.
Tutaj chodź trochę do Darka, do nas.
Wyżej.
O.
Żeby nogawki wyżej, żeby było widać buty.
Mhm, tak. Zgrabne, wygodne?
Tak, to są tak, takie eleganckie do wyjściowej jakiejś kreacji spokojnie można założyć buciki.
Eleganckie. Mhm. Czyli poszło sprawnie, ładnie, Ewie się podoba. Najważniejsze, prawda? Żebyś się dobrze czuła.
Tak, żeby wygodne były. Ja myślę, co mam powiedzieć, żeby...
<laughs>
Żeby nie pomylić. Wybór butów poszedł nam bardzo szybko. Nawet nie myślałam, <laughs> że to takie proste będzie. I wysokie buty, które no mimo na pierwszy rzut oka wyglądające niewygodne może, czy też takie troszkę pełna obaw byłam, bo wysoki obcas, w którym już dość dawno nie chodziłam, ale są bardzo wygodne i naprawdę no, super wyglądają.
Tak nogami jeszcze.
Także myślę, że będą fajnie wyglądać do stroju.
Chciałabyś z takich butów później jeszcze skorzystać, ewentualnie kupić takie?
No, myślę, że tak.
Czy myślisz, że potrafiłabyś tak chodzić na co dzień?
No, troszkę na początek <laughs> będzie pewnie mały problem, ale do wszystkiego się można przyzwyczaić.
Ale myślę, że nie będzie problemu, bo na co dzień też wybrałyśmy, prawda?
Nie. Tak, też są wszystkie wyższe.
Malutkie zmiany u Ewy, małe sugestie, a jednak można założyć but na wysokim obcasie i można czuć się w nim dobrze, pewnie i kobieco. Zapraszamy do Korneckiego.
Zapraszamy.
Twoja sesja. Twój styl.
Witam serdecznie, w szczególności wszystkie zainteresowane panie. Moim zadaniem jest tutaj wystylizowanie włosów Ewy do sesji zdjęciowej. I nie tylko, aby Ewa czuła się również bardzo dobrze na co dzień. Ustalimy teraz kolor, jaki będzie najlepszy do urody Ewy. W tym przypadku wątpliwości nie mam absolutnych, ale chcę Państwu pokazać ewentualnie, jakby Ewa wyglądała w innych kolorach. Są to włosy naturalne. Przeważnie wykorzystuję je do robienia fryzur wieczorowych, ślubnych i fantazyjnych, ale pomagam właśnie sobie również przy doborze koloru. Teraz przyłożymy kolor blond i myślę, że zdecydowanie tutaj do urody pani Ewy nie pasuje. Jasny brąz. Myślę, że jeszcze delikatnie zbyt mało intensywny kolor tutaj do buzi. Kolor, który wybrałam już wcześniej, to właśnie ciemny brąz. Myślę, że najlepiej podkreśli nam urodę i cerę Ewy. I właśnie to będzie kolor, który będziemy robić na włosach. Farby, na których będziemy pracować, to Wella Koleston Perfect. Kolor, który dokładnie wybrałam, to czekoladowy brąz. Będzie on na całości. Jedynie przy skroniach rozświetlimy delikatnie refleksami, aby rozświetlić buzię Ewy i żeby kolor nie był smutny. Będzie to farba również Welli Magma.
Skończyliśmy aplikowanie farby na włosy. Będzie to trwało 35 minut. Bezpośrednio po zakończeniu czasu przejdziemy do zabiegu regeneracji włosów. Teraz myję włosy szamponem specjalnym, który idealnie nam przygotuje i oczyści włosy do zabiegu, który będziemy wykonywać. Aplikuję teraz lotion regenerujący strukturę włosa. Uzupełnia on obszary zniszczonej struktury włosa. Następnym etapem zabiegu jest naniesienie na włosy maski, która ma za zadanie uszczelnić włosy, idealnie zamknąć łuskę włosową i odżywić. Ostatnią fazą do wykonania jest przeciągnięcie włosów pielęgnicą. Jest to urządzenie łudząco podobne do prostownicy, ale powiązane z prostownicą. Są tu wbudowane dwie płytki. Jedna świeci podczerwienią, druga wydziela ultradźwięki. Podczerwień pozwala na idealnie wchłonięcie się produktu we włosy, a ultradźwięki powodują, że produkt rozbija się na mikrocząsteczki, co pozwala, że bardzo idealnie wchłaniają się we włókna włosa i przez to bardzo długo się we włosie trzymają. Zabieg regeneracji utrzymuje się na włosach do 8 tygodni. Zależy to od stopnia porowatości włosa. Fajne jest to w tym zabiegu, że efekt jest widoczny bezpośrednio po wykonaniu pierwszego zabiegu, z czego klientki są oczywiście bardzo zadowolone i bardzo chętnie wykonują ten zabieg.
Zastanowię, jak to zacząć. Teraz przystąpimy do strzyżenia włosów. Fryzura, jaką tu zaproponuję, to będzie długość delikatnie za ramiona. Długość ta wysmukli buzię Ewy. Całość włosów wycieniujemy, żeby nadać im lekkości i objętości. Ewa powinna unikać prostych grzywek, które skracają owal twarzy. I najlepszą grzywką, jaka właśnie będzie dla Ewy, będzie to grzywka odsłaniająca czoło. Zakończyliśmy przemianę włosów Ewy. W tej chwili Ewa nie może się na siebie napatrzeć. Efekt końcowy będą mogli Państwo zobaczyć na sesji zdjęciowej. Będą musieli się Państwo uważnie przyjrzeć, żeby poznać naszą nową Ewę. Zapraszam.
Twoja sesja. Twój styl.
Talking away, I don't know what to say, I'll say it anyway. Today's another day to find you shying away. I'll be coming for your love, okay? Take on me. Take me on. I'll be gone in a day or two. So needless to say, I'm odds and ends, but I'm here stumbling away, slowly learning that life is okay. Say after me, it's no better to be safe than sorry. Take on me. Take me
Twoja sesja. Twój styl.
Jesteśmy w zajeździe w górach i to tu dziś Państwo dowiecie się, jakie były emocje towarzyszące nagraniu, co Ewa może nam zdradzić, tajemnice i kulisy naszego piątego odcinka, a także i przede wszystkim to, jak się teraz czuje i czy zamierza te przemiany wprowadzić w życie. Zajazd w górach i witam naszą Ewę. Dzień dobry.
Witam wszystkich, dzień dobry.
Dzień dobry. Pierwsze pytanie, które się nasuwa i zazwyczaj o co pytamy nasze uczestniczki, to co wywarło na tobie dużo emocji i która z tych elementów, tych przemian jest największa i najbardziej się podoba?
Wrażenia są bardzo dobre, gdyż no to jest, mówię, wielka przygoda, która dużo rzeczy zmienia, nie tylko wygląd, <laughs> bardzo dużo.
Dużo, dużo.
Wygląd to jest to, co widać, ale wrażenia są takie bardzo pozytywne, gdyż no mówię, zaczynając od początku, ćwiczenia, to jest coś, co mi pozwoliło zrzucić zbędne kilogramy, których Dużo, 8,5 kilograma i nigdy mi się wcześniej to nie udało, gdyż bez motywacji, bez pomocy trenera, bardzo dziękuję Marcinowi za wsparcie, za cierpliwość, za pracę ze mną i nade mną.
Ile?
Nie udałoby mi się samemu na pewno osiągnąć takich wyników i takich efektów, gdyż potrzebna jest motywacja, potrzebna jest druga osoba, tak, która podpowie, pomoże, powie jakie ćwiczenia i to samemu nie, myślę, że nie byłoby tak wielkiego efektu i bardzo łatwo się zniechęcić samemu.
Jest to bardzo trudne przede wszystkim. Tam.
Tutaj miałam dietę, miałam ćwiczenia dobrane dla siebie.
No właśnie.
Te ćwiczenia były stopniowane, gdyż moja kondycja była bardzo słaba na początku, więc wiadomo, że nie dawałam rady. I stopniowo coraz bardziej, coraz bardziej zwiększaliśmy ten wysiłek a efekty są bardzo duże.
Ewa, bardzo ważne jest to, że miałaś także ustaloną dietę z Marcinem i z tego co wiem, bardzo tej diety się trzymałaś.
Tak, miałam dietę. Tak.
Warto wspomnieć, że przy naszych spotkaniach, kiedy nawet byłyśmy na kawie i rozmawiałyśmy, Ewa nie dała się skusić na najmniejszy chociaż kawałeczek ciasteczka. Jej motywacja była tak silna, ale dzięki temu też są takie efekty. Także z Twojej strony też była ogromna motywacja i siła.
No ale dieta nie jest też taka monotonna, nie można powiedzieć, że ciągle to samo. Nie, dieta była bardzo urozmaicona i były nawet ciasteczka. <laughs> Były raz na tydzień, tak?
A, były nawet, tylko owsiane pewnie. <laughs>
Że nie można powiedzieć, że dieta jest monotonna czy wręcz ograniczenie. Dieta jest bogata w różne rzeczy, jest, mówię, nawet słodycza trochę. I tak skomponowana, że przynajmniej ja nie miałam ochoty na słodycze. Mnie nie ciągły, więc łatwiej mi było zrezygnować z tego.
Aha, aha. Czyli jesteś zadowolona, tak? Z pracy Marcina w Pure?
Tak, jestem bardzo zadowolona. Bardzo dziękuję Marcina, tak, Marcinowi za jego pracę i pomoc, za cierpliwość, tak jak powiedziałam, bo mówię, bez pomocy Marcina, bez pomocy trenera personalnego, bo on jest trenerem, nie byłoby efektu.
Czy będziesz chciała kontynuować ćwiczenia w Pure Jatumi?
Tak. Chciałabym, ponieważ boję się tego, że jeżeli zrezygnuję i przestanę ćwiczyć, to moja praca pójdzie na marne i Marcina też, bo efekt jest, ale to myślę, że wróci. Bez ćwiczeń nie będzie już... Z powrotem zaczną mi wracać te kilogramy stopniowo, tak jak wcześniej, więc tu nie można.
Tym bardziej, że jak wspomniałaś, wielokrotnie próbowałaś zgubić zbędne kilogramy i niestety było to zbyt trudne.
Tak. I nie udawało się.
Co jeszcze? Co jeszcze w naszym programie?
Co jeszcze? Wszystko jest w sumie, no, że tak powiem, pomagało mi przy mojej przemianie i na pewno, no, tak jak mówię, zmiana fryzury, zmiana koloru i dobór tej fryzury. Poza tym no, zmiana stroju, inny wygląd, to jest też dużo. Nie wiem, boję się, żebym kogoś nie ominęła, bo to jest czasami...
No jeszcze zabiegi, tak? Przede wszystkim.
Tak, o właśnie, kosmetyczne zabiegi to jest coś, co No, efekty były widać natychmiastowo i to jeszcze widać. To myślę, że będzie dość długo z tego, co panie mówiły. To nie jest efekt, który będzie po tygodniu zniknie, tylko jeszcze po miesiącu są widoczne efekty.
To był taki innowacyjny zabieg, tak?
Tak, tak, od nowa.
Taka nowość, która była u Ciebie już zastosowana.
Także mówię, to tutaj no wszyscy pracowali na ten mój wygląd i na ten efekt, za co bardzo dziękuję. Jestem bardzo wdzięczna i myślę, że <laughs> widać ich pracę na mojej osobie.
Ewa nie dość, że pozwoliła nam troszeczkę zmienić styl. To były przede wszystkim zmiana była dosyć drastyczna, bo jak poznaliśmy Ewę, to Ewa chodziła w szerokich spodniach. Na sesji zdjęciowej miała 2 razy leginsy na sobie, wyglądała w nich bardzo seksownie, przede wszystkim ma przepiękne nogi, które dopiero tak naprawdę pokazała nam przy sesji zdjęciowej i na pewno Państwo będziecie widzieli na zdjęciach, jak pięknie się prezentuje. Także atuty odkryte i chciałabym, abyś zastosowała się do naszych uwag i ubierała się w taki sposób, żebyś pokazała te swoje piękno, które ukrywałaś. Także my wszyscy, którzy pracowaliśmy z Ewą, mamy taką nadzieję, że efekty nie będą chwilowe. Jak zwykle na koniec nasze firmy dają skromne upominki. Także tutaj mamy od firmy Corin, oczywiście podstawą jest odpowiedni biustonosz. Również mamy tutaj od konsultantki Oriflame wspaniałe kosmetyki, mamy z salonu Beauty, salon fryzjerski, studio fryzur. Mamy także tutaj co? Aha, mamy tutaj upominek z pani od Vivien, sklepu odzieżowego. Także Dorotka z pracowni, która pracuje głównie z jedwabiem, dała przepiękną apaszkę. Salon obuwniczy Kornecki także tutaj zaproponował Tobie rabat na buty, także myślę, że skorzystasz. I przede wszystkim co? Mamy już parę zdjęć pierwszych. Jest oczywiście wszystko uwiecznione na płycie. Tych zdjęć na płycie jest około 80, więc na pewno tutaj masz jeszcze większy wybór. A tutaj są zdjęcia, których jest, myślę, tak patrzę, ile tutaj jest, około 15 zdjęć. To są takie zdjęcia przykładowe, które teraz pokażę Ewie, jak wyglądała. Państwo też zaraz zobaczycie. To na tej huśtawce.
Tak, która nam troszkę skrzypiała.
To, że Ci się bardzo podoba. Pokaż, odwróć. To jest, o.
Nie ta sama osoba.
O, fajnie. Dobra.
Zdjęcie przed i zdjęcie po tu. Jeden dzień z życia modelki.
Tutaj troszeczkę za mocno, ale to zdjęcie jak Ci się nie podoba, to nie musisz pokazywać nikomu, nie?
Ja sobie jeszcze tak
I może leci dalej.
Przede wszystkim chciałabym podziękować Tobie, Iwonko, za umożliwienie mi udziału w programie, za to, że no, jestem teraz taka, jaka jestem. <laughs> Zmieniłam się, także dziękuję bardzo. Drobny upominek.
Boże, dziękuję Ci, Ewa.
Również dla Ciebie. Dziękuję bardzo. Położę. I jeszcze raz chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy pomogli w tej przemianie mojej, za cierpliwość, za wsparcie, za pomoc, za każdą radę. I bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo miło się współpracowało z wszystkimi osobami, z firmami, które uczestniczyły w programie. I no, naprawdę bardzo serdecznie dziękuję.
I będę się stosować, tak?
Tak, dziękuję Gosi za piękne fryzury, które no, miałam długie włosy, których nigdy nie miałam.
<laughs>
I to takie marzenie, które mówię o długich włosach, to się też spełniło. <laughs> Zmiana taka, tak, doczepione włosy i długie, które nie widać tego.
Czyli były doczepione. Nie widać.
<laughs> A tutaj miałam długie włosy. Będzie to widać na zdjęciach. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Wzruszające jest, jak się słucha uczestniczki już po całej przemianie. Także zapraszam Panie do oglądania kolejnego odcinka, także do zgłoszeń na adres mailowy twoja.sesja@op.pl. Zapraszamy jeszcze raz do oglądania piątego odcinka.
Twoja sesja. Twój styl.